Cześć, witajcie na moim kanale, to ja SabiX. Słuchajcie, wczoraj był Halloween i chciałam wam pokazać, jakie cukierki dostałam i jak, i jakie byłam wczoraj przebrana, więc chciałam wam to pokazać. Już. <laughs> Oczywiście mam na sobie piżamę, więc ubiorę ten kostium e, na piżamę. Tak to wygląda, wiem, śmiesznie wygląda, tylko jeszcze wczoraj miałam czarne ciuchy. Do tego i tak trochę strasznie. Jeszcze mam szminkę czarną, więc pokażę, jak, jak to wygląda z czarną szminką. No, tak to wygląda. Tylko jeszcze tylko czarne, ten, czarne ubranie i by było git. No. I teraz wam pokażę y, moje, słodycze, moje słodycze, które wczoraj dostałam właśnie, jak dzwoniłam po, po domach. Kurde, niechcąco mi się zacięło. Po domach. Mam. E, e. To jest takie trochę ciężkie, więc pokażę wam to na moim łóżku. Oczywiście jak ja musiałam już zjeść parę. Takie dzisiaj, dzisiaj rano jadłam. Po śniadaniu oczywiście. No. Drugie. Mm. Żelki. Moje. Ja lubię takie, takie właśnie takie robaki. Banany. Przysięgam, banany nawet dostałam, nie? Dużo cukierków. Jak widzicie. No. Więc w sumie nie jest tak źle. I w ogóle, a ile wy w ogóle uzbiera, uzbieraliście yy, wczoraj cukierków? Bo ja, no dużo, tak z połowę, jak widzicie. No, a no ja, ja tak wyszłam na Halloween o dziewiętnastej trzydzieści, nie, o dziewiętnastej zero zero do, nie, o osiemnastej, przepraszam, o osiemnastej do dziewiętnastej, do dziewiętnastej trzydzieści, nie pamiętam. No byłam tylko tak chwilowo, bo w ogóle już się ciemko, ciemno robiłam, a ja się boi, boję ciemności. No, no, a wy w ogóle też dajcie znać, do której byliście, ile cukierków yy, uzbieraliście i bananów. No i ja wam tylko to chciałam powiedzieć. Pa, pa, pa.